Dobra, siemanko w części drugiej. Musiałem coś załatwić. Już działa, już mi myszka tak nie ścina. Jak widzicie. I jest dobrze. Co się gapisz, nadzorco? Niestety dla ciebie prezentu nie mam, ale mam coś takiego. Mam coś takiego. Oj, coś takiego. Nie wołaj nikogo, cicho. Ciii. Potworków już nie ma. Tylko ty byłeś tym potworkiem. Dobra. Jeszcze dwa dukaki. Oprócz tego. <clears throat> Dobra. Dobra, już. Bijemy nadzorcę, łańcuch lodowy, erozja. Erozja. Ja bym mógł cały czas tą erozję używać, ludziska. Łopsi. Dobra. Teraz gadam cały czas niż w tamtym odcinku. Zauważyliście? W jednym odcinku gadam, gadam, gadam jak najęty. Raczej w jednym odcinku w ogóle nic nie mówię, nic, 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 a nic. Jestem spokojny. A potem w następnym odcinku gadam jak najęty, gadam. Szaleniec ze mnie się robi. Szaleniec jak na stadionie Europy. Dobra. To co, to bijemy sobie 7. level i no i co? No i pójdziemy dopiero do tego Uzi. Jeszcze dwa paseczki. Dobra. Jeszcze jeden paseczek. Jeżeli się zastanawiacie, kogo wybiorę, to ja chyba wybiorę czarodzieja. To chyba czarodziej może tworzyć duchy różne. Albo... I jest level up. Mam kamienna skóra. No i sobie teraz możemy, tak wiecie, spokojnie przejść. Soy este burrito cuarte. O, na przykład widzicie tego robotnika?
Nie, gdzie jest moja tarcza? Gdzie jest moja tarcza? Gdzie jest moja tarcza? Aha! To już wiem, o co chodzi. Ozzy? Ech, co to sodium? 21 tysięcy, to będzie 17. To będę musiał wtedy jeszcze zdobyć 4000 PD. Spoxy. Jest, mamy pierwszego nadzorcę. Pokażę wam tu zamrożenie, czyli mamy łańcuch lodowy i zamrożenie. I on tam stoi. Możemy sobie go spokojnie zabić, noob. Wszyscy myślą, że ja sobie rady nie dam. To nie fair. Czekajcie. Kamienna skóra. Uff. Dzięki Bogu. No, widzicie, jak sobie z nimi mogę poradzić. Czekajcie. Muszę się trochę przybliżyć. Dobra, już.
O, widzicie, mi tarczę zabrało. Soy este burrito cuarte de spraka na tutie. DP. O, cały nieładnie. Co jest te burrito cuarte? Od 8 metrów zaczynają mnie bić, spoko. Dobra. The Sala Holly. Yo, eltemeno. O, levela wbiję nawet teraz chyba. No, levela wbiję. Dobra, teraz ta neutralizacja odzią to będzie 17 tysięcy.
Pa, trzymcie się.
Pa. Będzie 17 tysięcy. Ja będę musiał wtedy jeszcze zrobić 13 tysiaków. Dobra, zdobądź próbki z kocioł koboldów w kopalni Kabara. Dobra, ten odcineczek będzie krótki. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Narazka.